Cztery podstawowe rzeczy, które powinieneś wiedzieć o umownym dziale spadku. Umowny dział spadku to jeden z dwóch dopuszczalnych przez polskie prawo spadkowe sposobów na dokonanie podziału spadku. Oprócz umownego działu spadku możliwy jest także sądowy dział spadku. Co powinieneś wiedzieć o umownym dziale spadku? W tym materiale wideo przedstawię Ci cztery rzeczy, które moim zdaniem powinieneś wiedzieć na temat tej metody dzielenia spadku, jeżeli w ogóle rozważasz jej przeprowadzenie. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim oraz autorem bloga zbycie spadku kropka p l. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Znajdziesz tam wiele przydatnych informacji na temat prawa spadkowego. Pierwsza, absolutnie kluczowa rzecz, którą powinieneś wiedzieć o umownym dziale spadku. Przeprowadzenie umownego działu spadku możliwe jest tylko i wyłącznie w jednej sytuacji. Istnienia pomiędzy wszystkimi spadkobiercami zgody co do sposobu i warunków dokonania działu spadku. Jeżeli chociażby jeden ze spadkobierców ustawowych lub spadkobierców testamentowych nie wyraża zgody na przeprowadzenie działu spadku, nie może dojść do umownego działu spadku. Należy wtedy przeprowadzić sądowy dział spadku. Druga rzecz, którą warto wiedzieć o umownym dziale spadku, to w jakiej formie, w jaki sposób należy zawrzeć umowę w przedmiocie działu spadku. Generalnie umowa o dział spadku może zostać zawarta w dowolny sposób, na przykład ustnie lub w sposób dorozumiany. Od tej reguły istnieje jednak jeden ważny wyjątek. Jeżeli w skład spadku wchodzi nieruchomość, umowa o dział spadku powinna zostać zawarta u notariusza. To jest, powinna zostać zawarta w formie aktu notarialnego. Podobnie w przypadku, w którym w skład spadku wchodzi udział w prawie współwłasności nieruchomości, wchodzi prawo użytkowania wieczystego albo na przykład spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu. Pamiętaj jednak o tym, że nawet jeżeli nie jest wymagane zawarcie takiej umowy w formie aktu notarialnego, to warto, aby dział spadku został w jakikolwiek sposób sformalizowany. Chociażby przez zawarcie umowy o dział spadku w formie pisemnej. Zawarcie takiej umowy ustnie lub w sposób dorozumiany nie jest zazwyczaj najlepszym pomysłem. Zawarcie jej w taki sposób sformalizowany, chociażby na piśmie, może w przyszłości uchronić się od wielu problemów, od wielu komplikacji. Jakie elementy powinna zawierać umowa o dział spadku? To moim zdaniem trzecia rzecz, którą powinieneś wiedzieć o umownym dziale spadku.
Umowa o dział spadku powinna określać przede wszystkim, czy dokonywany jest dział całości spadku, czy też może jego części. Jeżeli dokonywany jest dział części spadku, należy wskazać, jaką konkretnie część spadku ta umowa obejmuje. Umowa o dział spadku powinna także zawierać informacje o tym, jakie elementy wchodzące w skład spadku przypadają poszczególnym spadkobiercom. I to jest w zasadzie najważniejsza część tej umowy. Oprócz tego umowa może zawierać różnego rodzaju inne postanowienia, na przykład dotyczące spłat lub dopłat związanych z dzielonym majątkiem. Na podstawie umowy o dział spadku pomiędzy spadkobierców dzieli się majątek, a nie długi wchodzące w skład spadku. To czwarta rzecz, którą powinieneś wiedzieć o dziale spadku. Na podstawie tej umowy spadkobiercy nie mogą podzielić między siebie długów wchodzących w skład spadku ze skutkiem prawnym wobec osób trzecich. Na przykład ja dostaję jedną trzecią domu, ty dostajesz dwie trzecie domu, ale za to pokryjesz wszystkie długi wchodzące w skład spadku. Takie zobowiązanie może odnosić skutek jedynie pomiędzy spadkobiercami dokonującymi umowny, umownego działu spadku. Skutek wewnętrzny. Zapamiętaj jednak, że z chwilą dokonania działu spadku spadkobiercy odpowiadają za długi spadkowe całym swoim majątkiem proporcjonalnie do wielkości przypadającego im udziału w spadku. Wynika to z artykułu tysiąc trzydzieści cztery paragraf drugi Kodeksu Cywilnego i taka zasada odpowiedzialności za długi spadkowe nie może zostać zmieniona ze skutkiem wobec osób trzecich samodzielnie przez spadkobierców dokonujących umownego działu spadku. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Umowny dział spadku można przeprowadzić tylko w przypadku zgodnej woli wszystkich spadkobierców co do dokonania tego działu spadku. Po drugie, umowny dział spadku może nastąpić w dowolnej formie, nawet w sposób dorozumiany, chyba że w skład spadku wchodzą elementy wymagające dokonania działu spadku w formie aktu notarialnego, na przykład prawo własności nieruchomości. Po trzecie, umowny dział spadku powinien zawierać przede wszystkim rozstrzygnięcia co do tego, jakie elementy spadku przypadają poszczególnym spadkobiercom, zaś w ramach tej umowy nie jest możliwa zmiana zasad odpowiedzialności za długi spadkowe wobec osób trzecich i to jest czwarta rzecz, którą powinieneś zapamiętać o umownym dziale spadku. Na koniec chciałbym podziękować Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga zbycie spadku kropka p l. Jeżeli nie widziałeś jeszcze mojego bloga, serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia.